Często rodzice mają takie nastawienie, że no powinien już wiedzieć, powinien umieć, bo już mu powiedziałem, już rozmawialiśmy na ten temat.
Tak. Mhm.
Jak wytłumaczyć, że to jest pewien rodzaj właśnie treningu? Jak wytłumaczyć temu rodzicowi, że to jednak potrzebujemy do tego czasu, powtarzalności, pewnego rodzaju też wiedzy na ten temat, tak?
Mhm. Mhm. Oczywiście. No, ja to przede wszystkim mówię na pierwszych konsultacjach, że jeśli tutaj rodzice chcą i oczekują rezultatów, no to musi być ta stałość. I ja, tak jak chciałam powiedzieć właśnie, że ja po to tu jestem, że daję jakieś narzędzia, które można wykorzystywać w domu i jeśli to jest na przykład rodzaj jakiejś scenki i pokazujemy zachowania akceptowalne i nieakceptowalne, to czemu nie można tego wykorzystywać w domu razem z rodzicami i się integrować? No bo nie od razu Rzym zbudowano, tak? I my potrzebujemy czasu na to, żeby to dziecko się rozwinęło. I zazwyczaj rodzice to rozumieją.